Polski F M Chicago. Polski F M Chicago.
dziewięćdziesiąt dwa i siedem oraz dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć F M.
Zgłasza się nam Zenon Golba z Organizacji Polsko-Włoskiej, a to oznacza, że posłuchamy felietonu Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Witaj, dzień dobry.
Witam pięknie, dzień dobry. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości F M w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio, a tam dużo więcej. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię i Południową Afrykę. Pozdrawiam słuchaczy w Rzeczpospolitej Polskiej, kontynentalną Amerykę i międzynarodowych słuchaczy moich felietonów. W najnowszym felietonie na YouTube omawiam Monte Cassino i Paradę Zwycięstwa w Londynie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku bez Polaków, a także felieton Dzień Zwycięstwa nad niemieckim faszyzmem z udziałem pierwszej Armii Wojska Polskiego i zatknięciu biało-czerwonej flagi na cokole Bramy Brandenburskiej. W felietonach omawiam dwulicowość aliantów, hipokryzję i niewdzięczność wobec żołnierzy Armii Polskiej walczących na Zachodzie. W tytule Za wolność waszą, ale nie naszą. Zapraszam na YouTube. Dzisiejszy felieton będzie preludium do cyklu felietonów o poetyckim ujęciu rozważań po co nam to było, na co nam to było, albo jeszcze dobrze się nie zaczęło, a tak się źle kończy. W Unii Europejskiej dla Polski nie jest to miła sytuacja. Trwa grylowanie Polski straszeniem i naciskami z każdej strony. Powstaje pytanie, czy Polska to prywatny folwark Zjednoczonej Niemieckiej Europy? Już pewien czas temu opublikowałem felieton Jak to powstała Zjednoczona Niemiecka Europa. W ubiegłym tygodniu przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk oświadczył, cytuję, że nieprzyjmowanie uchodźców przez polski rząd będzie wiązało się z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie. Tusk nie powiedział, jakie będą to konsekwencje, ale wszem i wobec wiadomo, że mają to być konsekwencje finansowe. Ostatnio prezydent Niemiec odwiedził Polskę i dla nikogo nie jest tajemnicą, że rozmowy też albo przede wszystkim dotyczyły lokacji uchodźców albo inaczej nachodźców. Agencja Reuters poinformowała, że w przyszłym miesiącu Komisja Europejska zdecyduje, czy wobec opornych krajów Unii Europejskiej należy otworzyć tak zwaną procedurę naruszania prawa. Chodzi o te państwa, które uchylają się od przyjmowania ustalonych w dwa tysiące piętnastym roku kwot uchodźców. Przypomnę, że rząd, czy nie rząd, pani Kopacz, wyraził zgodę na przyjmowanie uchodźców, ale nie przewidzieli, że przegrają wybory.
Tym samym pozostawili obecnie urzędującym swoją idiotyczną decyzję, a teraz rób ta co chce ta. Na tą okoliczność dużo się mówi o demokracji. Przypomnę, że demokracja to system władzy, w którym rządzi z greckiego demos, czyli lud. Nie elity czy kasty, ale właśnie lud. Kwestia tak zwanych uchodźców wyrosła na papierek lakmusowy demokracji, przynajmniej w Europie Środkowej. I tak po jednej stronie mamy lud, który nie chce tysiące islamskich nachodźców, po drugiej stronie mamy uważające się za oświecone elity, prowadzone przez międzynarodówkę koncernów z organizacjami Sorosa na czele. Wielokrotnie o tym mówiłem, że większość polityków w czasie swojego urzędowania, a nawet po, pracuje dla wielkich koncernów na zasadzie lobbingu. To, o czym głośno nie mówi się, to absurd czy paranoja, bo Polacy nie chcą islamskich imigrantów, a islamscy imigranci też nie chcą do Polski. Co ciekawsze, to to, że ze strony polskiej jest większe otwarcie. Według statystyk około siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa polskiego nie życzy sobie przyjmowania imigrantów, a paranoja większa to to, że prawie sto procent imigrantów nie chce do Polski. To, o czym powiedział prezydent Duda w czasie spotkania z prezydentem Niemiec na konferencji prasowej, cytuję: Polska jest otwarta na tych, którzy chcą do Polski przyjechać, na tych, którzy będą od Polski potrzebowali pomocy. Polska jest i zawsze była otwarta. Ale nie wyobrażam sobie sytuacji, że ktoś jest przywożony do Polski siłą i w Polsce siłą przetrzymywany. Koniec cytatu. Prezydent Duda w sposób umiejętny odpowiedział tą samą argumentacją urzędasom Unii Europejskiej, że Polska jest otwarta na tych, którzy chcą do Polski przyjechać, a nie przywożonym do Polski na siłę i w Polsce przetrzymywanym. Proszę wyobraźcie sobie, że to nie Polska decyduje, a niemiecka Unia Europejska decyduje kogo, ile, kiedy i gdzie zapewne w Polsce ulokować. Czekać tylko, kiedy neokoni napiszą, że brak polskiej zgody na przymusową relokację nachodźców to efekt wpływu Putina. Tematyka rusofobii wiecznie żywa i dobra na wszystko. Proszę Państwa, wszyscy wiemy, że Ameryka od początku została zbudowana na imigrantach i stało się, stała się największym światowym mocarstwem. Ale już nikt nie wspomni, że około trzydziestu milionów rdzennych mieszkańców Ameryki wybito albo ulokowano w rezerwatach, a później poddano sterylizacji. To już jest poza tematem rozważań. Ktoś powie w Polsce niemożliwe. Naprawdę? Skoro niemożliwe, to skąd ta dyskusja o przymusowej relokacji? Dlaczego nikt nie mówi wprost, że Unia Europejska i Merkel złamała podstawowe unijne akty prawne? Dlaczego nikt Merkel o tym nie powie? Prawo Unii Europejskiej dzieli się na prawo pierwotne i wtórne. Traktaty, prawo pierwotne stanowią podstawę lub główne zasady wszystkich wspólnych działań Unii Europejskiej. Czy rozumiecie mój zwrot słowny Zjednoczona Niemiecka Europa? Polska kim albo czym jest Polska w niemieckim rozumowaniu? Podległą prowincją czy folwarkiem ekonoma? Polaków i Węgrów okrzyknięto mianem złych Europejczyków. Powstaje pytanie, czy Unia Europejska jest społecznością zasad, czy społecznością, gdzie decyduje siła? Dlaczego Niemcy złamali prawo? Prawdopodobnie by wpłynąć na wybory polityczne Greków latem ubiegłego roku, gdy fala emigrantów właśnie wzbierała. Grecja przeżywała szereg wstrząsów politycznych, narzucony z Berlina plan restrukturyzacji gospodarki. Dzisiaj Polska jest innym państwem i trudno Niemcom narzucić swoje warunki polityki. Uważam, że Niemcy już pojęli konsekwencje zaproszenia migrantów traktowanych jak uchodźców. Zaproponowali plan. Plan, który wbrew jego medialnemu przedstawieniu nie polega na sprawiedliwym podziale migrantów, ale jest tak naprawdę planem o przymusowym osiedlaniu migrantów w państwach, do których sami migranci nie chcą trafić. Jego istotą jest, że państwa takie jak Polska mają przez kilka lat przetrzymywać określoną liczbę migrantów. Bez przymusu, a w postaci na przykład, na przykład demokratycznego drutu kolczastego. Plan ten odrzuca Polska, o czym wcześniej wspomniałem. Niemcy i reszta zachodnich, zachodnich mediów rozpętały ksenofobiczną histerię przeciw państwom wschodniej Europy, nazywając Polaków i Węgrów antyeuropejskimi ksenofobami. Pytam, kto tu jest ksenofobem i kto tu łamie prawo Unii Europejskiej? Pro-nachodźcze zachodnie media i pożyteczni idioci razem z nowoczesnymi uważają, że jeśli zacznie się krzyczeć o polskiej ciemnocie i ksenofobii, to staną się bardziej europejscy. Piszący po polskiemu, nie po polsku, wyciągają różne badania socjologiczne, by udowodnić, że Polacy i reszta wschodnioeuropejska wspólnota to ksenofobiczna dzicz. Czy kogokolwiek jeszcze dziwi, że od zawsze traktowali nas, Polaków i narody Europy Wschodniej z góry? Czy felietony historyczne, o których wspominam, nie są wystarczającym dowodem na to, że traktują Polaków jako tych gorszych od siebie i to od dawna. A za wolność waszą, ale nie naszą, jest kontynuowane. Merkel wyświechtała sobie gębę frazami, których Polacy nie chcą. W niemieckich dziennikach mówiła o tych państwach, które nie chcą sprawiedliwie i europejsko podzielić się zaproszonymi przez nią migrantami, których ona zwie uchodźcami. No i proszę, kasta zachodnich nadludzi chce uszczęśliwiać na siłę wschodnich podludzi. A pani Merkel należy powiedzieć: Meine sehr Damen und Herren, das ist alles, das Ende des polnischen Fragen. Przypominam o YouTube i
Dziękuję bardzo, to Zenon Golba z Organizacji Polsko-Włoskiej w felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio.